Jesteśmy w Breli. Jest środa, czerwiec. Idziemy na plażę. Tu mamy takie zejście. Tu mamy takie zejście. Na początku są schodki, a później taki beton wylany. Tak to wygląda. Villa Visnia, apartament. Pierwszy raz jesteśmy w czerwcu i jest full. Ceny za apartamenty my płacimy 50 euro za apartament. Tylko że meble, wszystko jest takie starsze. Nam tam nie potrzeba luksusów. Luksusy mamy na plaży. A takie ładne pokoje wyremontowane z telewizorami to koszt jest 150 euro za dobę. I podobno w następnym roku już nie będzie tych tanich. Czy tanich? To tanich, bo można jej spać za 30 euro. O, tak to wygląda. Tam jest ta plaża, może ją trochę widać. Punta Rata, jak się nie mylę, ona chyba się tak nazywa. Podobno jedna z ładniejszych w Chorwacji. No, dla mnie tam wszystkie plaże są fajne. Woda jest super. Muszę patrzeć pod nogi, bo zaraz będzie szukanie lekarza. Chmury mamy takie dzisiaj. Żar z nieba się leje. O, a my idziemy zawsze na tamtą plażę. Tam jest taki bar na rogu. Na takim cypelku. No i tam można zjeść coś. Lody tam są zawsze. Muzyka gra. Wi-Fi jest. Jakby ktoś tam potrzebował. Tak to wygląda. Także w tym tygodniu porozglądamy się za innymi apartamentami. No bo jeżeli będzie 150 euro w następnym roku, to już tu nie przyjedziemy, bo dla nas jest to za drogo.
No i tu jest ta nasza plaża i tam zawsze leżymy, gdzie te drzewo na końcu jest. Tak to wygląda. A ja zapraszam do subskrypcji mojego skromnego kanału. Im więcej subów, tym kanał dotrze do innych ludzi, wyświetli się na YouTube innym. Do komentowania co i jak. Jak coś wiem, to wam wszystko odpowiem. Także zapraszam. A jutro jedziemy do Bośni, do Mostaru i odwiedzimy po drodze Medjugorje. Czy Medjugorje, jak tam. O, tam jest ta plaża. Punta Rata chyba, z tego co kojarzę, tak to wygląda. No to na razie koniec. Zapraszam na następny krótki filmik. A długie filmy będą z drona, nie z drona, po powrocie do Polski po 20.